Siemaneczko kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Kiki Frejka, a dzisiaj nagrywamy moją reakcję na piosenkę Genzie. Z tego co widziałam, to ona ma tytuł Przyjaźń. No i w ogóle jak to zobaczyłam, no to to ma właśnie, tak jak to widziałam, no to to ma tytuł Przyjaźń. No i to wygląda, jakby to właśnie było o ich wszystkich przyjaźni, co nie, że no Wika, Julita, Fausti, Hania, Bartek i Bartek. <laughs> Dobra, no to zaczynamy. W ogóle to było takie fajne, że Bartek poszedł do stołu, no tam no do czegoś. No i wziął popcorn. No miskę z popcornem wziął, nie? No i tutaj chyba usiądzie na kanapę, tak widzę. Zobaczymy.
Bo przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś
Fajnie, że od razu się zaczyna tak fajnie. Nie jest to nudno od razu, tylko na początku jest muzyka i nagle Bartek wchodzi ze śpiewaniem. Ale w ogóle nie wiem, czy to zauważyliście, ale to jest nagrywane wszystko w domu Genzie. <laughs> No tak, w domu Genzie, ale w starym domu Genzie. No to zobaczymy.
jak ty. Więc bądź obok nigdy. Mam szeroki uśmiech i gdy lecą
No a tego raczej dawniej nie nagrywali, bo tu właśnie jest Hania z tymi włosami jej takimi, no co ma końcówki czarne. No i nie ma Patryka i Oliwiera. No to nie wiem, po prostu pewnie poszli specjalnie do domu, do starego domu Genzie, żeby nagrać tam piosenkę. Tak mi się wydaje.
Bo przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok nigdy. Mam szeroki uśmiech i gdy
Boże, na jakim ja momencie zatrzymałam. No dobra, ale w ogóle to fajny ma rytm ta piosenka i fajne słowa jakby. Nie. Dobra, ale słuchamy dalej.
lecą łzy, lecą łzy. Mogę ci powiedzieć wszystko.
Nawet gdy dzieli nas dystans,
Z tobą zawsze jestem blisko.
jesteś jak bezpieczna przystań.
Czasem jak Harry
Czyli to pewnie będzie tak, że po dwie osoby będą mieli, no, po dwie osoby będą mieli razem zwrotkę, nie? Tutaj na przykład ma świeża z Fausti, bo to jest pewnie właśnie piosenka o ich wszystkich przyjaźni, nie?
i Ron,
Czasem jak Jerry i Tom,
razem nocami na mieście.
latamy jak dron. Jesteś na dobre i na złe.
I co by było, to wiem. Powiesz mi w twarz, znasz każdy mój grasz.
To co myślisz, no i blizny.
Nawet wybaczę ci krzywdy.
I to, że mi wisisz dwie dyszki.
Przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy
Boże, ale śmieszny jest ten teledysk, szczerze. No, nie wiem jak to no, ale fajny jest ten teledysk w ogóle, no i bardzo fajny i w ogóle jest energia w tej piosence jakaś, wiecie? O, jeszcze minuta tego została.
kogoś jak ty. Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech i gdy
Nawet piniatę mają tutaj. Jakby też. A nie, nie, dobra. To jednak nie jest tak, jak myślałam.
łzy. Bo przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy. Bo przy tobie wiem, obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy.
Poznałem ciebie przypadkiem.
W ogóle tam ktoś robił gwiazdę. Nie przypatrzyłam się, kto robił tą gwiazdę, więc muszę cofnąć.
Zawsze jest łatwe.
Mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy.
O, dobra. Zobaczymy. Kto to?
Poznałem ciebie przypadkiem.
A, to chyba świeży.
Relacje zostaną na lata.
Choć życie nie zawsze jest łatwe.
Zawsze cię wesprę jak swojego brata.
Wiem, mogę na ciebie liczyć, bo nigdy mnie nie oceniasz.
Nawet kiedy falami hejt zalewał mnie jak ocean. Znasz moje głupie pomysły, przejęzyczenia i wpadki. Nie powiesz ich nikomu nigdy.
Ale ta scena Wiki i Jolity to dla mnie jest najsłodsza, że one tak chyba właśnie sobie siedzą sobie na łóżku, jakby takie właśnie dwie przyjaciółki, jak przyszły sobie na nocowanie, nie? I tutaj jeszcze te awokado. <laughs>
My jak bestie z ławki. Wiem, co ci siedzi w głowie, znam o tobie wszystkie fakty. Robię sobie z ciebie żarty, nikt ich nie rozumie jak ty.
Bo przy tobie wiem,
W ogóle to tam, jak jest te koło, tak zrobili z siebie, jakby z wszystkich tam, z nich wszystkich, no to właśnie Wika i Jolita też się trzymają za ręce. To jest takie słodkie.
że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok nigdy. Mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy.
Przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy.
No i w ogóle na końcu się wszyscy przytulili, to takie, no słodka, mega urocza jest ta piosenka. Jeśli wam się podobał odcinek, to koniecznie zostawcie łapki w górę, subika oraz dzwoneczek.